Ciocia walczy tam z nowotworem, już tam nowotwór ją dosyć mocno atakuje, ale no jak to mamy w swojej rodzinie walkę we krwi, więc cały czas tam ciocia walczy, się nie poddaje, próbują dużo, dużo nowych sposobów, dużo wlewów, niestety no już chemia idzie w ruch, jest tam jest jakaś, są konsultacje z kliniką w Niemczech, ale jak wiadomo wszędzie są do tego potrzebne wiele, duże koszty, du, duże pieniądze, no oni już swoje koszty powiedzmy duże ponieśli, potracili swoje wszystkie oszczędności jakie tam mieli. No i my teraz tu staramy się jak możemy po- pomagać w tym celu. Zapraszamy już dzisiaj wszystkich mieszkańców Konina i najbliższych okolic, bo wieczór charytatywny, ale też na sportowo. Planujemy wydarzenia sportowe, gdzie wystąpią sami najlepsi zawodnicy Zagłębia z zawodnikami, powiedzmy, można powiedzieć, z całej Polski. Wśród tego nasz gość specjalny Julia Szeremeta. Podczas całego wieczoru odbędzie się kilka ciekawych naprawdę licytacji, gdzie będziemy zbierać pieniądze na leczenie, jak już wspomniałem wcześniej, mojej cioci. Zbiórka jakby też trwa w internecie. Licytacje też się odbywają na stronie na Facebooku. Licytacja dla Kasi Motylewskiej, jak tam są ludzie zainteresowani, gdzieś tam wejdą, to znajdą. Tam jest dużo voucherów, nagród, jest naprawdę ogrom ludzi, którzy otworzyli swoje serca, dali swoje vouchery od barberów, po tatuaże, po restauracje, po rękawice już z autografem Julii Szeremety. Tu na naszej gali również będą te dwie pary jeszcze do wylicytowania dla kibiców. Będzie lot tam szybowcem, no i koszulka Łukasza Fabiańskiego. Dla każdego coś będzie, no więc tu bardziej chyba mi się wydaje, że bardziej chodzi o ten cel, o ten szczytny cel, żeby każdy coś tam powiedzmy wylicytował, wygrał i o tyle, ile będzie mógł, żeby po prostu wspomógł.